Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Dziś, moi drodzy, przed nami mega krzyżówka, starożytny skarb, kopalnia rubinów, superlinie, owocówka i paradiso. Ostatnio karta nam zbytnio nie idzie i Wam powiem, że próbuję nowe techniki na wygraną. Dzisiaj wiecie, na co postawiłam? Wzięłam po prostu pierwsze zdrapki z brzegu. A może akurat tam jakaś wygrana czekała na mnie. I to jest mój sposób na dziś. I zobaczymy, czy taka strategia przyniesie nam wygrane. Wkład na dziś to 60 zł. I kochani, trzymajcie mocno kciuki. A więc tak, zaczniemy sobie od czegoś miłego, a powiedzmy, że na dobry początek skosztujemy sobie owocówkę. Pomieścimy się? No nawet troszkę większe. Tu na samym wierchu leżał numer 44 i kochani, trzymajcie mocno kciuki. No to lecimy. Czy wy będziecie widzieć? Będziecie widzieć. No to teraz tak, co by tych kontrolnych tu nie dziabnąć. O, chyba na dole będą. Ananas i jabłuszko. No i tak, na dzień dobry widzę już jabłka. Tutaj ananasy. O, dobrze, zaczynamy. Nawet dosyć sporo tych naszych symboli. Ananasa przeważnie mało jest. A tutaj zobaczcie, dwa wygarnięte, a tutaj jeszcze dwa. Jeszcze dookreślimy sobie jabłuszka i możemy łapać się za kolejne owoce. Banan i karambola. No tu już widzę, że karamboli mniejszej ilości. Jest jedna, jest druga, a i nawet trzecia. A nie, czwarta. No, dorównuję ananasom. Melon i borówka. No to ruszamy. Mamy już melona. Jest kolejny. Słuszne porcje borówek. Czy melonik jakiś? No już nie, wymietliśmy. Kiwi i cytryna. No to tak, kiwi mamy. O, cytrynek, jakie skupisko. Tu kolejna gromadka cytryn. O, a kiwi ile. W komentarzach możecie mi napisać, jaki jest wasz ulubiony owoc. No ja wam powiem, że ja pożrę wszystko, co słodkie. Borówki lubię, kiwi lubię, banana, winogrono, wisienki, truskawkę, brzoskwinie również. Figę jadłam, ale tak nie bardzo mi posmakowała. Kokosa tak nie bardzo. No a karamboli nigdy nie próbowałam i wiecie co? Jak będę na zakupach, to właśnie sobie spróbuję. A co? Dobra, a my jedziemy kolejne symbole. O właśnie, o fidze jest mowa. Figa i arbuz. Dobra, jest figa, są arbuzy.
No tu jeszcze figa. Oby tu nie było figi z makiem, nie? Truskawka i pomarańcza. No to się bierzemy za nie. No wam powiem, że sama jestem ciekawa, co będzie z tych moich pierwszych z brzegu. No dobra, dwa ostatnie. A będzie to awokado i gruszka. Oj, cienko to widzę. No tu widzę awokado zblokowane, a tutaj zresztą też. No nic z tego nie wykokosimy. Kontrolne mamy różne, no i niestety owocówka nam dziś nie poszła. Piąteczkę mamy tutaj jeszcze jedną. A więc czas na super linię. Tutaj numerek pierwszy z brzegu był 27. I oby nam fajnie obrodził. No to się za chwilkę okaże. A pierwsze dwa symbole to lody i księżyc. Lody i księżyc. Dobra, mamy lody, mamy księżyc. Tu kolejny lodzik. No i chyba nic więcej. Okulary i cytryna. Dobra, zaczynamy okularami. Mam nadzieję, że nimi nie skończymy. Nie, są drugie. I tutaj jeszcze dwie pary. Razem z cytryną. Klucz i krab. To jedziemy kraby i klucze. Dobra. Kluczyk, krabik, kluczyk. Tutaj jeszcze mamy kraba. No i na dole nic się nie powtórzy. Łódź i balony. Łódź, balony. Czy my je tu gdzieś mamy? No mamy. Tutaj jeszcze łódka. I jedziemy kolejne. Gwiazda i klapki. Gwiazda, klapki. No jedna gwiazdka. Ale może będzie więcej słoneczek i wiatraków. No wiatrak już jeden na dzień dobry. Tu kolejny wiatraczek. O, słonko. Dobra, jedziemy kolejne. Motyl i parasol. O, może być ciekawie, bo motyle tu widziałam i to dużo. Dobra, motyl. Tutaj motyl, tutaj motyl. Mamy też parasol. I na dole jeszcze parka.
Popcorn i arbuz. Kolejne symbole. I tak, popcornik jest. Jest i drugi, a nawet i trzecia porcja. Bez arbuzów. Serce i ptak. O, ptaszek nam tutaj wyskakuje w jedynce. Od razu na samym początku zdrapki. Tu mamy drugiego ptaka. Ale serca nie uświadczymy. Rower i rolki. Oj, tu chyba będzie ciężko. No, ani jednego, ani drugiego z symboli. A ostatnie? Piłka i moneta. Dobra, jest monetka, jest i druga. Mamy piłkę. Tutaj jeszcze monety, ale niestety już nam nic nie rozwiną. Nie w tej zdrapce. Kontrolne różne, a zdrapkę mamy pustą. No to może teraz kopalnia rubinów. Tutaj czekał na mnie numer 21. Szukamy rubina, szukamy skrzyni. No i oczywiście liczymy na to, że one tutaj nam wpadną. A pierwszy na dzień dobry bank, pierścionek, księżyc, worek. O, jaka słodka świnka, szkoda, że nie wygrywania. Gwiazda, monety, zegarek. No my tego rubina byśmy chcieli, no albo skrzynkę, nie? Ale póki co to tutaj nieuchwytne są. No zobaczcie, już końcówka zdrapki. Księżyc, korale, garniec, koniczyna, no daj trochę szczęścia, koniczynko, świnka, gwiazda i ostatnia szansa. I po ostatniej szansie, no wypadł nam kluczyk, a kopalnia rubinów, no przekopana na całego. No to może teraz starożytny skarb i wam teraz powiem, że wiecie, w jakim momencie stwierdziłam, że biorę pierwsze z brzegu? Gdy tutaj ósemka leżała na samym wierzchu. To była pierwsza zdrapka, którą poprosiłam w kolekturze. Pani pokazała talię, była pierwsza ósemka i stwierdziłam, że pewnie była dlatego pierwsza, bo na mnie czekała. No i wtedy zaczęłam brać wszystkie zdrapki, które były na froncie całych talii. No to jedziemy. Ósemka w starożytnym skarbie. Obyśmy tu jakiś skarb odnaleźli. A mamy tak, harfę. O, jest druga harfa, zostawiamy na później. Zostawimy, co? A co, troszkę emocji. No zobaczcie, tu jest trzecia. No to kto wie, czy tam u góry będzie. Dobra, ibis, dzban. O, drugi dzban. Zostawiamy, nie? A co, trochę emocji nie zaszkodzi. Ale się fajnie układa, co? Mam nadzieję, że nas nie zrobią tutaj w kuku. A czwórkę zaczynamy od łuku. Słońce, wielbłąd. No już wiemy, że bonusa nie będzie. No, dwie palmy.
A co poniższe gry na to? Statek. Piramida. Mumia. Drugi statek zostawiamy, co? No mam nadzieję, że ta zdrapka się z nami nie droczy. Hełm. O, drugi hełm. A co wy na to, gdyby cała zdrapka była pełna? Fajnie by było, nie? No ale może być też cała pusta. A to mogą być takie podchody, te dwa symbole. No zaraz się okaże. No tutaj pod ostatnią grą trafiły się dwa ibisy, ale nic nam już nie dadzą. Dobra, to jedziemy teraz z dołu do góry. W szóstce chcemy trzeciego hełmu, a mamy faraona, sfinks, a na końcu papirus. No nie wyszło. No to może w piątce wpadnie nam statek. No a wpada skrzynia. No kochani, jeszcze mamy szansę w tych trzech grach. No zobaczmy, zaraz się okaże. Tutaj chcemy winogrona, a mamy Kleopatrę. I jest trzecie winogrono, mamy wygraną. No to super. No już mnie cieszy. No fajnie by było, jakby jeszcze te dwie linie weszły, nie? No zobaczmy, tutaj chcemy dzbana, a mamy papirus, także tutaj nam nie poszło. Zobaczmy jeszcze, czy trzecia harfa nam wpadnie. No jeszcze jedna szansa jest. No tutaj niestety skrzynia. No dobra, ale jedna linia nam wpadła, lepsza jedna niż wcale. A pod naszymi winogronami mamy 10 zł zwrotu. No dobre i te 10 zł. Przynajmniej się coś zwróciło. Kontrolne literki R. O, tutaj pod paprochem jest druga. No i można powiedzieć, że coś już wygraliśmy. Krzyżówę zostawimy na koniec. Wobec tego teraz Paradiso. No, ja mam szczęście, znaczy mam szczęście w losowaniu jedynek, ale miałam ochotę na Paradiso, tu była jedynka pierwsza z brzegu, bo była cała paczka chyba. No a więc ją wzięłam. No cóż, no zobaczymy. A pierwsze dwa symbole to parasol i tęcza. I tak, tutaj mamy tęczę, a parasol jest tu. Ale za to dwa. Aparat i shorty. No, aparat pewnie na dole czeka. Ale za to nie jeden. No, shorty też mamy. Okulary i fala. Kolejne symbole. I teraz tak, falą sobie zaczynamy. Tutaj mamy okularki. Kolejna fala. Tutaj omijamy, a na dole, o, jaki wysyp okularów. No ładnie. No to teraz delfin i mewa. I tak, jest delfin. Jest też mewa. O, z falą pominiętą. A na dole? No tutaj jeszcze skacze sobie delfin. Słońce i bluzka. I teraz tak, bluzkę mamy w dwójce. Długo, długo nic. Aż do ostatniej gry, bo tutaj mamy słoneczko, jedno tylko.
Termometr i żółw. I teraz tak, termometr już jest. Mamy żółwia. Tu kolejny żółw. O i tutaj jeszcze jeden. Razem z termometrem. Kotwica i serduszko. I teraz tak, serduszko mamy pod trójką, kotwica jest w czwórce, a na dole jeszcze uraczyło nas jeszcze jedno serduszko. Arbuz i kompas. Dobra, mamy arbuza. Są kompasy. Tutaj jeszcze jeden arbuz. I na dole, no nic, nic. No dwa przedostatnie symbole. Piłka i flaming. I tak, piłka już jest. Mamy flaminga. Tutaj jeszcze piłka. I na dole, no jest ten flaming. No wiele nam nie brakuje. No jeden z ostatnich symboli może dać nam linię. A będzie to latarnia i płetwy. Płetwy już mamy. Latarnia jest. I na dole? No na dole jeszcze jedna para płetw. No i to by było na tyle. No w tym przypadku jedynka puściuteńka. Kontrolne różne. A my, moi drodzy, na razie bilansu nie zmieniamy. No póki co ten starożytny skarb tylko się wychylił. Ale może tutaj będzie wielki przełom, mega krzyżówka, numerek czwarty. No trzymajcie mocno kciuki. A my zaczynamy. Z i G, dwie pierwsze literki. Mamy Z, mamy G, w szpaku kolejna Z, tutaj w dzienniku, a w tagu jeszcze G. Dobra, kolejne C i H. Dobra, H mamy w hafcie. C mamy w cenie. Tutaj kolejne C. I to chyba wszystkie. U i I. Dobra, zaczniemy sobie udem. Mamy lukę, fakultet, Gwineę, malinę, dziennik. O, tu jeszcze jedno. No i to chyba wszystkie. E i W. Dobra, W mamy. Tutaj kolejne W. W cenie kolejne E, a w eseju jeszcze dwie literki. O, dobrze się składa. A i P. Dobra, to teraz zaczynamy zabawę.
O, w szpaku mamy P. Tutaj ostatnie A. No dobra, przedostatnie. Y i D. Dobra, zaczniemy sobie od uda. No, Y też mamy. Ale to jedyne dwie literki. A nie, nie dwie jedyne. Dobra, dziennik jest jeszcze. I Adam. I jeszcze Drawa. No teraz to już chyba wszystko. M i X. Dobra, w Malwince mamy M-kę. Tutaj Adam. No i to na tyle. Dobra, zobaczmy kolejne. F i O. O, mamy udo. Może i się udo tutaj coś wyczarować. O, było E. Tu w kosie jeszcze O. Tu kolejne O. I jedziemy z ostatnią parką. V i S. No z V-ką to się nie pobawimy. S-kę mamy tutaj w szpaku, w eseju. Tutaj w Bydgoszczy. I to by było na tyle. No, troszkę nam zabrakło. Tu jeszcze mieliśmy F-kę, ale i tak zablokowana. Tu mieliśmy jeszcze Y. No teraz jest czas, żeby uzupełnić. A nuż widelec, może coś znajdziemy. Jakieś słówko zawieruszone. No ale na to wygląda, że nie znajdziemy, a więc dwoma słowami kończymy. No to teraz kolejna strona, to jedziemy. Może i tutaj nam się uda. Z i P. No troszkę większe, co? Z i P. Dobra, w pauzie mamy obydwie. W prosie kolejne P. Tutaj za to Zetki. O, tu jeszcze jedna. No i w Peru ostatnie P chyba już będzie. No raczej tak. Dobra, jedziemy w dół. P i Z. Dobra, mamy P. W muzie mamy Zetkę. W operatorze kolejna P. I to na tyle. O, E i O. Dobrze się zapowiada. No, dosyć sporo tych naszych literek tutaj jest. No może i fajnie nam się rozwinie ta krzyżówka. J i H. Dobra, zaczniemy sobie od jadalni. No, H mamy tutaj, to jest jedyne. No.
Dobra, tutaj mamy olej. A tutaj mamy H. No, pojedynczo nam powpadały. A kolejne to W i K. No, zobaczymy, jak te nam tutaj rozwiną. Dobra, zaczniemy sobie od okna. Mamy wizerunek. Tutaj do oki wpada K. Tutaj do biskupa. W kleryku kolejne K. O, ale tu nam się oko utworzyło. A w kleryku jeszcze K było przecież, nie? No to wszystko na razie. Ale już jedno słówko mamy, jeden krok już w przód jest. I i G. No, jeżeli tu jest Igunia, to mamy prawie całe słówko, no oprócz literki A. Bo tutaj bardzo często Iga się trafia, nie? Tak samo jak Ada. O, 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 zobaczcie, Iga była. Tutaj jeszcze I, a tutaj G. Dobra, mamy I, mamy G, kolejne I. No i tutaj stanowczo mniej. No nie ma co szukać. No dajcie to A, tutaj by mnie to uszczęśliwiło. T i U. Dobra, mamy U. Tu jeszcze do pauzy, a T ani jednego. No nie ma, to nie ma. A na dole? No tutaj już T widzimy. Tutaj jedno, tutaj drugie. W muzie mamy U. No i raczej wszystko. X i M. No cały czas na tą A liczę. Dobra, mamy M-kę. No i to jedyna literka. Oj, jak słabo. Dobra, tutaj MK do muzy wpadnie. Do mocy, do Abrahama. Ale to by było na tyle. X, a to nie mamy co tutaj szukać. Przedostatnia parka R i Y. R, Y, dobra, R jest, jest kolejna. Mamy Y. Tutaj R, tutaj R, tutaj jeszcze jedno. O, do gry nam wpadnie. O, Peru, ale to pierwsze tutaj na zielonej. Tutaj już mamy R-kę. Tu kolejna R-ka. No i kochani, lecimy po te dwie ostatnie literki. A będą to C i F. Dobra, do fachu nam wpadają obydwie. Tutaj mamy drugie słówko. I na tym drugim kończymy. A niżej C i F. Dobra, jest F-ka. Tutaj jest moc. I nic więcej tutaj nie sklepiemy. Dobra, lecimy szybko na ostatnią stronę. I może i tutaj nam się uda. Oby, oby. C i Z.
Już jest C. Mamy też Z. Tu kolejna Z. Tu kolejna C. A na dole jak to się rozkłada? Dobra, w miejscu mamy C, w UNESCO mamy C. Tutaj wpadają Zetki, w parowcu mamy jeszcze C i to na tyle. W i U, kolejne z literek. O, już widzę, że U tutaj mamy. O, zobaczcie, jak się posypało. A co my tam szukamy jeszcze? W. Tu jeszcze U. I jedziemy w dół. U i W. Dobra, mamy U, mamy U. Tutaj jeszcze druk, fruktoza. O, W też mamy. Dobra, kolejne dwie. O, tu wpada nam A. A i T. Dobra, mamy A, mamy A. No i mamy ich dosyć sporo tutaj. O, ale T też jest. No dobra, trochę sobie podrapaliśmy, nie? Y i D, kolejne literki. Dobra, mamy gody. No i na tych godach skończymy. No, więcej nic tu nie ma. A na niebieskiej? Dobra, jest D. O, pierwsze słówko mamy AD. No tu jeszcze D. No zawsze krok bliżej, nie? I i O. O, samogłoski wpadają. Dobra, mamy I. Tutaj parka. No, tutaj widzę wysyp O. No i też tutaj dosyć sporo mamy. No kochani, miło się zapowiada, może to być przełom w naszym drapingu. No za chwilę się okaże, już za 8 literek. B i H. O, mamy ducha. A na niebieskiej nie mamy nic. Ani jednej literki. No nie ma, nie ma. Jak z X-em i V-em, nie? S i G. Dobra, zacznijmy od tego G. Tutaj mamy S-kę. O, drugie słowo gody.
Tutaj Eski. No i dobra, na razie schodzimy w dół. S i G. Dobra, mamy S-kę. Tutaj mamy G. A do soku jeszcze jedna S-ka nam wpadnie. No dobra, kolejne, już przedostatnia parka literek. P i E. O, P i E. Dobra, tutaj mamy E. Tutaj do Helu, do Wielkanocy. Tutaj za to mamy resort, ogumienie, UNESCO. A nie, już myślałam, że trzecie. Ale zawsze krok dalej. Dobra, tutaj P trafiliśmy. O, było G, nie? O, dajcie mi to L. No dobra, lecimy po te dwie ostatnie. A będzie to J i F. Oj, nie wygląda to optymistycznie. F-kę mamy. J-ka jest. Tu jeszcze jedna F-ka. No i kochani, kończymy tutaj na dwóch. Znowu nam nieco zabrakło. Tu jednego słówka brakuje, ale raczej F i J nam tutaj nie rozwiną żadnego słówka. No niestety, krzyżóweczkę również mamy pustą. A więc zobaczcie. Moja strategia na wygrane, no zawiodła, zawiodła na całej linii. No szczerze to nie do końca, bo jednak pomimo tych wszystkich pustaczków, no w starożytnym wpadła nam dyszka. Fajnie się zapowiadało, no ale dobrze, że chociaż nam tą dychę dało. A więc moi drodzy, widzę, że to nie była dobra strategia, ale jeszcze tak popróbuję brać pierwsze, lepsze z brzegu stali kart. A może właśnie w kolejnych dniach jeszcze jeden taki odcinek wpadnie? No pomyślimy. Póki co to mam dychę na wymianę. Lepsze to niż zero. A ja się już żegnam z Wami. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę Wam samych najlepszości. Dużo zdrówka i uśmiechu i widzimy się już w kolejnym odcinku. Do następnego. Pa!